Cześć, to ja Gregory, a to jest Berry Bury Berry! Czyli gra, która polega na tym, że musimy karmić dziurę, żeby była większa. Tym razem jej nie kopiemy. I jesteśmy, to jest super gwiazda, która będzie nas instruowała, co mamy robić. A musimy podnosić beryski i innego tego typu rzeczy i karmić dziurę. Halo? <laughs> Chciałem karmić dziurę, a nie mogę nakarmić dziury. Myk do dziurki! O, trafiłem! Udało mi się, tak! Oj, dostałem pieniążka! Tak to ja mogę zarabiać. Zarobiłem dolarka! Czyli musimy jak najwięcej owocków tutaj dać. I zarabiać pieniądze! Trzy dolary, cztery dolary, ale to, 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 to przecież zarobiłem pieniądze i co? O, tutaj się ładuje! Ja już się zmęczyłem, no to idę spać i wrzucam co do skarbonki? Wrzucam do skarbonki i mam cztery dolary! Wakey, wakey! O, mam tu upgrade'y jakieś! O kurde! Dobra, budzimy się, bo nie mamy pieniędzy. A czy ty możesz nie srać mi do tej dziury? Co, a, co, co, co ja mogę wziąć, e? O kurde! Mogę to wziąć! Mogę wziąć tabliczkę! <laughs> No dobra, to teraz musimy do dziury wrzucać wszystko. Myk! No albo nie mogę, bo ktoś mi przeszkadza, ktoś mi tutaj siedzi, no weź sobie idź stąd. I mamy pieniążka, i mamy pieniążka. Szkoda, że tak z tymi beryskami się nie da. No i ja już się zmęczyłem, no przecież tak się pracować nie da. Mogę zwiększyć długość dnia, o to jest fajne. Potrzebujemy dziesięć dolarów, czyli cztery beryski musimy tutaj wrzucić. I stać mnie! Unlock Star Orb Generator! Tak jest, mamy pierwszy upgrade! I moje sny są bardzo dziwne, muszę zbie... O kurde, co to za tuba jest? Jak będziemy wrzucali beryski do dziury, to dostaniemy gwiazdkę jak Mario normalnie. A ja chcę tą całą dziurę zapełnić. Zdążę, zdążę? Mam nadzieję, że zdążę. I jeszcze jednego beryska, szybko, szybko! No i nie zdążyłem. Sandrop, ja potrzebuję trochę więcej czasu. Berry, o kurde, Berry Buddy. Co to oznacza, że będę miał kolegę berysowego? To ja cały czas mogłem to kupić? I ja nie wiedział. O kurde! Od, od Blebert! I co on robi? A, on chodzi! On chodzi, spawni mi beryski! I gwiazdkę dostałem! I co ja z tą gwiazdką robię? Też wrzucam tutaj? Dostałem gwiazdkę! Nie wiem, po co mi jest ona.
Ale no nieważne. Ważne jest to, że ją mamy. Bo jestem super gwiazdą. <laughs> I mam kolegę, kolegę, który mi sra beryskami, jagódkami. I szybko, i ostatnie do dziury. I the hole grows larger. Tak jest, mamy większą dziurkę. A, i tutaj mi się kończy czas. Faktycznie, to na włosy słoneczka muszę patrzeć. I ja to muszę... Ja to muszę wszystko podczas jednego dnia zrobić? O kurde, no to przypał. Berry Buddy dwa! Biorę w ciemno! Gwiazdka, gwiazdka! E! Gwiazdka! Nie wiem, po co mi ty te gwiazdki jeszcze, ale na pewno będą mi potrzebne. Więc bierzemy się do roboty, żeby nasza dziura była jak największa, bo jak, jak ja jej nie nakarmię i ona będzie zła i niedobra, to ona mnie zje. A ja bym nie chciał, że... No ja nie chcę być zjedzony. I tylko pytanie, czy ja te coiny sam muszę też zbierać, czy one same się będą zbierały. Moi przyjaciele! Jagódkowi przyjaciele, szybciej, szybciej, bo ta, bo wrzucę, a nie mogę was tam wrzucić po prostu do tej dziury i byście tam od razu robiły dwóje? Hmm? Pomyślcie o tym. No nie mogę, niestety nie mogę. Ale mogę go złapać. <laughs> I koniec, minął czas. I mogę teraz zbierać pieniążki, mogę zbierać teraz pieniążki. To dobrze. Dostałem dwie gwiazdki, o kurde! Więcej gwiazdków! Więcej superstara! A, spadłem do dziury! O nie! Najgorzej, ja nie mogę spaść do dziury! Złota jagoda, o kurde! Dostanę za to jakiegoś lepszego pieniążka? Tak! Jest lepszy pieniążek! Nie, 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 kolego, ty tam lecisz, żeby bliżej mi było do wrzucania jagódek. E, e, szybko, szybko! Jeszcze jedna jagódka! No i już chyba nie zdążę. I wszystko stanęło w miejscu, kurde. osiemnaście coinów mamy, unlock the star wand, unlock odkurzacz, tak jest, ile tu gwiazdek da się mieć, o kurde. A czy ja jeszcze długo będę miał tutorial? Ale zaje fajna muzyka, o kurde. Wow! I to ja rozumiem, tak to można pracować. A, ale ja tylko sześć mogę ich mieć, no to lepsze to niż nic. No i od razu fajniej się tu pracuje. Tu, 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 tu. Nie! Złota jagódka mi nie wpadła, a tam miałem co najmniej dwa pięćdziesiąt. No cóż, szkoda. A teraz możemy być czarodziejami. Wow! O kurde, zupgrade'owałem cię! Jesteś... Yy, jak normalnie ja mam malinki! Dawaj, daj! Mam malinki! Tu, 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 tu! Ile pieniądzów? A mogę tu zupgrade'ować sobie to na przykład? Mogę! O kurde! A jeszcze fajniej by było, gdybym... E, gdybym nie musiał co noc sobie upgrade'ować tego znowu. E, szybko, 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 szybko!
I... Szy, szybko, szybko, szybko dziurę powie... A, było blisko. Ale ile pieniędzy teraz mamy? Malinki są lepsze od jagód. Wszyscy o tym wiedzą. Tak, udało mi się! Większa dziura, mamy większą dziurkę! To teraz bierzmy pieniążki i lecimy dalej. I teraz odblokowaliśmy to, że możemy ruszać dziurą. Chodź, dziuro! O, ale to ja mam limit jakiś. No dobra. Szkoda. I myk do dziury! I myk do dziury! I teraz musimy dobrze trafiać. Pum, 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 pum! Odkryłem to, że mogę ruszać tą dziurą, to już wiemy, ale za każdym razem, e, kiedy ja ją karmię, to zasięg chodzenia mojej dziury się naprawia i mogę zjadać tutaj też przedmioty i zarabiać dzięki temu pieniądze. Idź tam, mój przyjacielu! Przymiamcielu! Szybko musimy zjeść te wszystkie kamienie! Dzięki temu zarobimy dużo pieniędzy! Bo te przedmioty są warte. Są istotne, warte i dostajemy gwiazdki! O kurde! Mogę zupgrade... Mogę zupgrade'ować mojego Buddiesa! Za sześć gwiazdek! I jest z truskaweczką! Ale odjazd! Czyli po to mi są te gwiazdki! Do upgrade'owania! Zwiększamy zasięg dziury i budzimy się i jazda! Musimy więcej gwiazdek zebrać! Oj, i teraz mam normalnie truskaweczkę! Dobra, i, idziesz tam? Ja zbieram gwiazdki! Potrzebujemy więcej gwiazdków! Upgrade'uję cię! I myk! Ej, jak to jest w rogu, to to jest super opcja! Możemy zupgrade'ować kolejną malinkę. Upgrade'uję cię! I do rogu! Jakbym jeszcze sobie trafił! Ile pieniędzy, kurde! Jestem bogaty! Tylko ciekawi mnie to, czy ja tutaj dostanę jakąś wypłatę, czy zostanę uwolniony z tego snu. Ale sto dolarków, sto dolarków to sto dolarków. Tak jest! Ale na nic mnie nie stać. Mogę odblokować umiejętność! Let's go! Idziemy tutaj tą dziurką i ile gwiazdek dostałem? O kurde! Musimy zdecydowanie zwiększyć sobie długość dnia. Yeah! O kurde, faktycznie, ile tego jest! Ej, chłopaki, za dużo, za dużo, ja nie nadążam! Ja nie nadążam normalnie, no tyle tych owocków jest tutaj! Mój odkurzacz jest za mały. I tutaj szybko!
I ile jeszcze dostanę gwiazdeczek? Kurde, jestem bogaty! Zepsułem wszy... A to raz na dziesięć minut mogę. O to lipa. <laughs> Ale dziura mi się powiększyła, tak jest! Ile pieniędzy, ile wszystkiego mam! I zieloną gwiazdkę jakąś też mam! Jocie! A i, ta, ta, i teraz weź, bądź mądry i zbierz wszystkie te pieniądze. <laughs> Grosz do grosza i będzie kokosza. Kim był ten kokosz? Nie mam zielonego pojęcia. A nie mogę mieć jakiegoś kolegi, który zbiera za mnie pieniądze? Na przykład, o, Sharikan dobrze zbiera pieniądze. Ja chcę Sharikana w tej grze. Ale ta dziura tu już jest naprawdę duża. Kurde. Zwiększmy sobie długość dnia o dziesięć sekund. Czemu nie? I możemy zupgrade'ować naszego Buddiesa! Upgrade'uję cię, truskaweczko! Jesteś kiwi! I kolejne ki- kiwi mogę mieć. Tak jest! No ale to, to kiwi chyba będą dużo warte, co? No jasne, że tak! Mamy kiwi! Mamy też sledgehammera do rozwalania wszystkiego. Nie mam zielonego pojęcia, co ja będę tym rozwalał. Ale o kurde, i mam młoteki, co? Hmm. Zepsułem ścianę, o kurde! No, nie wierzę w to, czyli ja byłem tu cały czas zamknięty, to była symulacja! Ale możemy też zupgrade'ować kolejną truskaweczkę. Chodź tu, truskaweczko, myk cię! Dobra, rozwalamy wszystko! Gregory, prawie Bob budowniczy! U, ale mam tutaj też rzeczy, których nie mogę rozwalić. Ta dziura to zdecydowanie musi tam się udać. O kurde, ja tutaj mam jakiś dziwny, śmieszny pokój. Enter password. K W R T. Hmm. Nie działa niestety. A co najlepsze, teraz podnoszę wszystkie coiny w okolicy, więc już nie muszę ich podnosić sam. Jak odblokuję tego blitza, o kurde! To wtedy w świat i ludzie! Wte, wtedy nakarmię tak tą dziurę, że będzie taka wielka, że normalnie wygram tę gierkę tak o, tak szybciutko. I możemy zupgrade'ować kiwi, a kiwi jest fioletowym winogronkiem! O kurde! Ale super! Winogronka też są super, a co lepsze, na pewno drogie. Fajnie byłoby zupgrade'ować jeszcze ten odkurzacz i w sumie to powinno być naszym celem. Upgrade odkurzacza.
I winogronko tutaj. O kurde, dostałem jakąś złotą taśmę.
To whom it may concern. Uh, how do you start one of these? Um, my name is Donna Bellinger, and I know what happened to Barry Pomeroy.
Ona coś do mnie mówi, ale ja potrzebuję napisów. Okej, A, B, C, B nie ma. B, C, D, F, G, H. Kurde, tu jest tyle tajemnic do rozwiązania. A co ważniejsze, możemy mieć jeszcze jednego kolegę, który będzie słał nam beryskami. O to chodzi. Gdzie jesteś? I raz. I dwa. I trzy. Nie stać mnie, bo... Ale ile ja tu gwiazdek mam do zebrania? No dobra, przygotujmy się, odpalamy boosta! Pusta kapusta odpalamy, jazda! Zarabiamy mnóstwo pieniędzy, mnóstwo gwiazdek, wszystkiego, wszystko! Leć do doniczków! A nie, bo to tam ma być! Kurde, chyba zepsułem, al, albo nie! Dobra, szybko, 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 szybko! Szybko, wszystkie te doniczki musimy zeżreć! Tak jest! I lecisz dalej! Dziura mi urosła! Tak! Dziwnie to brzmi w sumie, ale dziura urosła! I teraz tam, ile tu gwiazdek jest? Przecież ja nie będę miał czasu, żeby ich połapać. Szybko! He, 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 he. Szybko, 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 tak jest! I ile pieniędzy tu leży? Ja cię! Dwa i pół tysiąca! To jest jakieś dwa pięćdziesiąt na nasze. A co ja tu muszę zrobić? Nie mam zielonego pojęcia, ale dwa i pół tysiąca, ja tu za to wszystko mogę kupić. Auto pick cane, wrench, vacuum. O tak, o tak, dwanaście miejsc w odkurzaczu, ale tu mamy jakąś nową abilitkę, więc bierzemy w ciemno. I odpalamy ją od razu. A! No to tyle z odpalenia jej. <laughs> O nie, ja zmarnowałem ją! Priska to Active Berry Fountain. Nie wiem, co robi ona, ale pewnie jest fajna. Ile gwiazdków! Ten płot też jest narysowany, to oznacza, że będziemy mieli jeszcze więcej przestrzeni. dziewięćdziesiąt jeden gwiazdek. Zobaczmy w takim razie, co da mi ulepszenie winogronka. Chyba nie ulepszyłem winogronka, albo tak, nie, ulepszyłem. Jest to teraz coś dziwnego. Nie mam zielonego pojęcia, czym to jest, ale nieważne, nie muszę wiedzieć.
Ważne jest to, że mam odkurzacz, który ma dwanaście miejsca. dwanaście miejsca to strasznie dużo. Mamy kolejną kasetę.
On Friday, April twelfth, we had a short shooting day, and the rest of the crew was leaving early. Barry reached out to me via email that morning about staying later to talk about things. He knew that I already knew what the meeting was about. He wanted to have a face-to-face, so I began planning.
Ja wiem, że muszę zebrać dziesięć tysięcy pieniędzy, aby zrobić takiego rebirtha i wtedy będę zarabiał dużo więcej, a przynajmniej o dwadzieścia pięć procent, więc musimy w to iść i zebrać szybko gwiazdki, bo gwiazdki są istotne. A mogę wziąć ten młotek i po prostu rzucić nim tak? Nie, ten młotek jest za słaby. On potrzebuje stu, on potrzebuje stu, a ile potrzebuje winogronko? pięćdziesięciu. No faktycznie oni już powoli z bardzo mało mi respią tych owocków. Bardzo wolno, musimy to przyspieszyć jakoś. O kurde, to są jakieś memory, gierka w memory. I nie zgadłem niestety. No i dobra, mamy dziesięć tysięcy i res-, restartujemy całe pieniądze i upgrade'y. Zostają nasze beryski. No dobra, robimy to. Jazda! Mamy drugi poziom wtajemniczenia. Ale co ważniejsze, nasze beryski są! I mamy jeden dwadzieścia pięć przelicznik. To spoko, fajnie. Zdecydowanie potrzebujemy tego odkurzacza. Jezu, bez odkurzacza to tak ciężko tutaj. Dziura się powiększyła! Jacy my bogaci jesteśmy za pierwszym razem tysiąc pięćset cashu. To ja w sumie to ja nie wiem, czy ja chcę powiększać sobie ten pokoik. Na razie to bym zostawił i bym chyba sfarmił bardzo dużo tego. I teraz możemy ruszać dziurą, zwiększyć to, ale co najważniejsze, wakuum, Orb Generator, to, no stać nas na wszystko, żeby jeszcze coiny samo nam podnosiło, abilitkę i to, i już nas nie stać na nic. Ale co ważniejsze, jazda! Dobra, szybko, szybko, do dziury, do dziury! Więcej, więcej! Skoro już użyłem tej abilitki, to szybciej! Powiększmy jeszcze raz tą dziurę! Ło, ile tutaj rzeczy lata! I ile pienie-, ile pieniędzy ja tu zebrałem? O kurde! Może dziesięć tysięcy będzie. Nie? Szkoda, ale i tak dużo! Kolejny bary kosztuje dziesięć tysięcy. Unlock the Sledgehammer, Berry Blitz Duration, Unlock Berry Font Ability. Tyle rzeczy zupgrade'owaliśmy, że to masakra. Sprawdźmy jeszcze, jak działa tylko ta fontanna, bo jestem bardzo ciekawy tego. I fontanna! <gasps> Ta dziura się tak powiększyła, o kurde!
Jaka ona duża! No dobra, słuchajcie, więc to będzie na tyle. Jeśli będziecie chcieli więcej odcinków, abyśmy odkryli tajemnicę tego miejsca, dajcie znać. A ja spadam do dziury.